'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie omówimy sobie oczywiście najnowsze patch notesy, które właśnie pojawiły się na serwerach testowych w AFK Arenie, czyli patch notesy 1.132. Na początku nie ma nowej postaci tym razem, prawdopodobnie wiąże się to z faktem, że ostatnio dodali dwie postacie przebudzone, więc jakby teraz wrzucili postać, no to gracze by się raczej zdenerwowali, no bo naprawdę to by była już przesada. Ale mamy nową bestię, która była zapowiadana już w poprzednich patch notesach, czyli Słodka Panda. No i Słodką Pandę będzie można losować po ukończeniu 14:40 na kampanii standardowo, ale wejdzie event, może nie tyle wejdzie, bo on już jest, tylko zostanie się aktywny, czyli Bamboozled Energy. No i każdy, kto ukończył 10:40 na kampanii, będzie mógł otrzymać Słodką Pandę za darmo po aktualizacji. Następnie dodano nową emocjonującą podróż, czyli tę z fantastycznymi bestiami o nazwie Cargo Perils. No i to oczywiście będzie emocjonująca podróż związana bezpośrednio ze Słodką Pandą i będzie można brać udział po ukończeniu 14:40. Mamy następnie kilka eventów. Pierwszy event to The Worm Reunion. Gracze na serwerach testowych oraz tych zwykłych głównych, na których na przykład większość z nas gra, będą musieli wspólnie przygotowywać bankiet w celu zboostowania progresu na wszystkich serwerach. No i będzie można otrzymywać nagrody w trakcie, takie codzienne i za progres wszystkich serwerów, czyli po prostu codziennie będziemy dostawali nagrody. Jeżeli wszystkie serwery i główne i testowe osiągną pewne progi tam na przykład, no to będą pewnie dodatkowe nagrody. Kolejny event to The Coveted Invite. Nie wiem, czy dobrze wymówiłem to jedno słowo, ale mniejsza o to. Gracz będzie musiał ukończyć konkretne zadania, aby otrzymać, no nazwijmy to kropelki. No i będzie musiał tutaj dbać o roślinkę, która nazywa się Fidelia. No i po prostu będzie kilka faz rozwoju tej Fidelii. Jeżeli będziemy po prostu rozwijali Fidelię, no to po prostu będziemy otrzymywali nagrody za każdą fazę. Kiedy Fidelia już osiągnie maksimum rozwoju, że tak powiem, no to będzie można wysłać list do swojego ulubionego bohatera, aby ten dołączył do naszej drużyny. Z tego co pamiętam, to po prostu jest jedna kopia, nawet na pewno jest to jedna kopia i na pewno, myślę, że można powiedzieć, że na pewno nie będzie to żadna postać przebudzona. Wydaje mi się, że w zeszłym roku można było wybrać postać premium, jedną kopię, ale nie dam sobie za to ręki uciąć, musiałbym sprawdzić na poprzednim filmie sprzed około roku swoim, ale wydaje mi się, że tutaj będzie chodziło o postacie zwykłej premium, ale tak jak mówię, tutaj muszę się upewnić, na pewno nie było postaci przebudzonych. Następnie cofanie oczywiście grawerunku, które było zapowiadane. Każdy gracz będzie mógł sobie po prostu jedną postać cofnąć, czyli będzie mógł wybrać postać, której chce cofnąć wieczny grawerunek. No i oczywiście, kiedy użyje tego resetu na danej postaci, to poziom grawerunku tej postaci zostanie wyzerowany i wszystkie zasoby, które zostały użyte do podnoszenia poziomu grawerunku tej danej postaci, zostaną zwrócone. Skarbiec czasu, czyli podróż w głąb otchłani, jak kto woli. Teraz będzie to sezon rankingowy i mamy tutaj kilka zmian. W sumie to są takie częste zmiany. Na przykład zostało poprawione zdrowie finalnego bossa, czyli Sky Serpenta, dla każdego z jego żyć. No i tak naprawdę to jest bardzo częsta zmiana, bo to się bardzo często pojawia. Zmieniono również nagrody dla kilku tutaj rang, czyli dla Duke'a i dla Prince'a, czyli księcia. Prawdopodobnie nagrody zostały zwiększone, bo nie sądzę, żeby poszli w takim głupim kierunku, żeby nagrody zmniejszać i denerwować graczy w takim okresie świątecznym, noworocznym i tak dalej. Poprawiono również atrybuty obrońców bram i Dragonstone'a. No i tutaj nie wiem, czy zmniejszyli, czy zwiększyli. No tutaj ciężko akurat przewidzieć. No i następnie Floating Rocksy wszystkich członków milicji, czyli te tam dryfujące kamienie, będą dzielone, współdzielone z liderem milicji, ale będzie można nadal wybierać, czy chcemy je współdzielić z tymi gwiazdami. Te gwiazdy to są prawdopodobnie, jeżeli dobrze pamiętam, te osoby, które no, mogą mieć takiego jakby pomocnika, czyli ktoś może nie grać i wygracie no, tak jakby za niego i dostajecie za to nagrody. Wydaje mi się, że o to chodzi. No i każdy taki gracz, taka gwiazda otrzyma dwa dryfujące kamyczki podczas pierwszego lądowania na dryfującej wyspie. I tutaj jest całkowita nowość, bo dodano jakieś legendarne, epickie podróże do podróży cudów, czyli prawdopodobnie będzie to całkowicie nowy rodzaj podróży cudów, bo zauważcie, że u góry nie było żadnej podróży cudów. Kiedy osiągniesz rozdział 16 i będziesz posiadał odpowiedniego bohatera, możesz dołączyć do legendarnej, epickiej podróży danego bohatera i otrzymać nagrody. No i pierwsza taka podróż będzie dla Tailin i będzie się nazywała The Four Bonding Disaster, czyli trzeba być na rozdziale 16 i posiadać jedną kopię Tailin i prawdopodobnie bez problemu będzie można brać udział. No i tutaj mamy dosyć duże poprawki do galerii, do upiornej galerii. Zresztą nie ma się co dziwić, bo cała ta rozgrywka nadal uważam, że jest taka trochę głupia, strasznie losowa. Dużo osób się zniechęciło zresztą po dodaniu tej rozgrywki, co mnie wcale nie dziwi, bo też się trochę zniechęciłem. Więc przede wszystkim tak, możesz aktywować minimalne, gwarantowane mechanizmy, tak z tego co widzę, bazując na legendarnych totemach, których użyłeś przed startem upiornej galerii. Mechanizm zostanie aktywowany na końcu eksploracji, czyli tam na ostatnim piętrze.
I teraz jeżeli ilość mitycznych umiejętności, które otrzymałeś na końcu eksploracji, jest mniejsza niż ten mechanizm, to otrzymasz dodatkowe mityczne umiejętności. Możesz otrzymać również zwoje umiejętności, jeżeli konkretna ilość legendarnych totemów została użyta. Jeżeli będziesz już sobie dostosowywał swoją kolekcję po zakończeniu eksploracji, bo tam na końcu się dodaje statystyki, takie bonusowe, że tak powiem, to możesz użyć właśnie tych zwojów umiejętności określoną liczbę razy, czyli limitowaną ilość razy, tylko parę razy, aby otrzymać konkretne mityczne umiejętności. Ci, którzy użyli legendarnych totemów, otrzymają rekompensatę w postaci właśnie tych zwojów umiejętności po aktualizacji, bazując na tym, ile użyli ich w przeszłości, czyli będzie rekompensata. Dodano również nowe perki do upiornej galerii. Mamy tutaj zwiększoną maksymalną ilość zwojów umiejętności, które mogą zostać dodane na końcu do kolekcji, z tego co widzę. I tutaj mamy jeszcze podane na koniec, że buffy eksploracji będą mogły zapewnić dodatkowe zwoje umiejętności. No, musimy zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Na razie fajnie to wszystko działa na papierze. Zresztą nie sprawi to prawdopodobnie, że ta rozgrywka stanie się jakaś super cudowna według mnie. Sam zamysł tej rozgrywki, zamysł w ogóle tej całej funkcji jest troszkę beznadziejny, no ale mniejsza o to. Nowy sezon Mglistej Doliny startuje 3 stycznia na serwerach testowych przynajmniej. No i zaktualizowano koszmarny korytarz. Tutaj Soul Hunt zostanie zastąpiony przez Moras Diabolus. No i tutaj mamy dwie również zmiany, poprawki u postaci. Jeżeli chodzi o Ortrosa, to naprawiono problem, który powodował, że w niektórych ekstremalnych okolicznościach zdolność ostateczna Time Suspension powodowała, że bitwa stawała się zbyt długa, czyli niepotrzebnie wydłużała czas bitwy. No i po prostu te bitwy były za długie, nie trwały tyle, ile powinny. W ten sposób to działało i działało źle oczywiście. No i Eugene zoptymalizowano opis umiejętności Deceptive Nature i w sumie tyle. Same efekty nie zostały zmienione, tylko i wyłącznie opis umiejętności. No i tak na szybko, skrócik jak zawsze, nowa bestia Słodka Panda będzie dostępna po 14:40 na kampanii do losowania, każdy otrzyma jednak Słodką Pandę za darmo, jeśli ukończy 10:40, czyli będzie w sumie na rozdziale 11. Nowa emocjonująca podróż z fantastycznymi bestiami, Cargo Perils, nowy event The Worm Reunion, drugi nowy event The Coveted Invite, no i oczywiście cofanie grawerunku, skarbiec czasu. To mnie najbardziej chyba ciekawi, nowe legendarne epickie podróże. Ciekawe jak z nagrodami, czy to będą nowe, legendarne, ogromne jakieś tam epickie podróże, ale nagrody będą takie same, to by było w sumie beznadziejne i bez sensu nazywać to jakimiś legendarnymi podróżami.
Zmiany dla upiornej galerii, nowy sezon Mglistej Doliny, aktualizacja na koszmarnym korytarzu i te dwie poprawki dla postaci. Więc według mnie patch notesy całkiem fajne, brzmią przynajmniej ciekawie, mogą wzbudzić zainteresowanie, chociażby tym podpunktem 8 z tymi legendarnymi podróżami. Jak będzie w praktyce, jak będą te eventy wyglądały wszystkie, to zobaczymy. Z tym, że wszystkie te eventy już chyba były, bo ten list już był, ta Fidelia, ta roślinka też już była, więc to nie jest tak, że to będzie coś nowego, to już było, można sobie zobaczyć u mnie na kanale, jak to wyglądało. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.